Siema, jest na kolejnym odcinku. Dzisiaj no, zamykamy stajnię. No przepraszam, że nie było ostatnio filmiku, ale chciał korzystać ze śniegu. <laughs> A dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. No, coś takiego. Cztery kaczki. O, jak ładnie sianko wpieprzą. Y, tu nie ma. Nie ma nic. No, co się stało wczoraj? Uwidziałem, że belka przy zaczernić. Czy jest plan zrobić klatki? O, sześć klatek. dwa, cztery, sześć. Tyle ma starczyć. To całe wypieprzyć. I będzie luksus. <laughs> Dobra, mamy sobie sianka króliczką. O, tu młodzioki. A ty nie masz tego paśnika. Poczekajcie. Bo że stąd, stąd paśnik wypieprzył, żeby tu królików miało nie być. Ale później się okazało, że będą, no i tak to wyszło. Dobra, zwinąłem taką ociepeczkę. Opa. Więc dodamy tym. To jest moje siano z sadu. Nie wiem, króliki jako je, lepiej je jedzą. Na pewno lepiej pachnie niż te, co są zbierane z łąk. No, ale co ja będę mówił, jak u mnie w sadzie to sian, słom, nawozu dostanie łąka agroekologiczna. No ale co im poradzę. Kurwa, do siana... A, to siano trzeba wyrzucić. Nie patrzę się, co takie mokre to siano tu od dołu. Tu śniega nasypało ostatnio. <laughs> Pozbieramy jeszcze jajeczka. O. Czekajcie, sobie miejsce zrobię. Kula wynocha mi stąd. Dwa, cztery. Tu jest piąte. Tam gdzieś ponad też jest jajko. Ale dzisiaj nie ma. Nie ma. No to chyba wszystko. <laughs> Tutaj nie ma. Dobra, pięć jajek tam nawet do góry nie idę, bo mi się nie chce. Tu. Co ja mogę powiedzieć? O. Takie zadaszenie zostało zrobione. O, bo się wkurzyłem ostatnio i miałem chwilkę czasu. No i zrobiłem. Że tej łopaty tu ma nie być, nie? Ona nic, nic, nic nie trzyma, nie? Ale tak na ozdobę jest. O. Kurwa, tu ich tam najstał chyba. Albo śnieg gdzieś zleciał z góry. Wczoraj, żem się z góry kurwa śnieg zwalił, bo tyle śniegu było. Dobra, na razie trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.